Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Waktar, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta na tym kanale. A dzisiaj ruszamy z serią Survival, dlatego że niestety świat e, z Survivalem na kanale Waktar Gaming usunął mi się, nie wiem jakim cudem i przepraszam, że pewnie macie dosyć głośno dźwięki z Minecrafta, ale konie chodzą, więc, więc no. E, bardzo przepraszam, no nie wiem, czy, nie wiem jak on mi się usunął. Czyściłem po prostu folder, folder kropka minecraft, czyli folder odpowiedzialny za Minecrafta i nie zrobiłem niestety kopii zapasowych i usunąłem. Myślę, że mi wybaczycie. I co? Przechodzimy do survivala na tym kanale. No bo co tu owijać w bawełnę? E, jakby był, jakbym był trochę słabiej słyszalny, to bardzo przepraszam, ale staram i tak się głoś-, y, staram się i tak e, głośno mówić. No ale przepraszam, jak będę słabo słyszalny. Dobra. E, tutaj mamy na pewno kurczak. O, seedsy. Wow, za pierwszym razem, za pierwszym zniszczeniem trawy od razu seedsy. Wow, szczęście. A dobra, niszczymy sobie kurczaczka. E, naprawdę, prze-, przepraszam za ten... Wow, jakiś tak. Przepraszam za te, że macie mnie trochę słabiej słyszalnego, ale trudno. E, dobra, nie, ej, chodź tu. Chodź tu, ty głupi kurczaku. Gdzie żeś ty do wody wpadł? O, git. Później sobie przypalimy jego jedzonko. A i w ogóle pewno w, w prawym dolnym rogu macie napisy, tylko jest ten problem, że tu nie ma drzewa tak swoją drogą. Musimy gdzieś się... E, tak, ej, mam w ogóle swojego teksturpaka. Możecie napisać, czy wam się podoba. Ale, dobra, mniejsza o większość, e, drzewo. Nie, no nie mamy tutaj drewna, na tej wyspie nie ma drewna, no po prostu nie ma drewna. E, niestety to jest raczej biom Ocean, podejrzewam, tak? Czekajcie chwilę. Biom Plains. A gdzieś tutaj jak podejdziemy, to już jest biom Beach, a, a w wodzie Ocean, dokładnie. Więc to jest biom Ocean. Niestety musimy płynąć gdzieś, że jakiegoś delfina znajdę, bo tu no, na tej wyspie nie było drzew. Nie było drzew. Niestety. A i włączyłem w ogóle Peaceful też. Dlatego, że właśnie tak tu nie ma drzew. Dlatego włączyłem Peaceful, żeby nas moby nie atakowały, a niedługo się zrobi też noc, bo już sobie tam poćwi-, nie to, że poćwiczyłem, tylko jakby to, jakby to wam sensownie powiedzieć, oglądnąłem sobie tą wyspę. E, tak, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć po prostu, na czym będę grał i jak będę grał. I na pewno wiem, no, że muszę płynąć. Tutaj drzewka raczej nie będzie na tym czymś. A przepraszam, że nie mam Optifine'a, ale to mi trochę głupio zabrzmieć, ale jak mam Optifine'a, to mi program do nagrywania laguje. O, są, jednak są drzewka, super! To płyniemy sobie na tą wyspę, więc na pewno będziemy mieli drzewka. Dobra, szybko tniemy to drzewo. Uhu, getting wood. A czemu się nie pokazało achievement getting wood, co?
I to przerabiamy oczywiście na deski. I z desek tworzymy sobie crafting. Kładziemy crafting na ziemię i stworzymy sobie oczywiście drewniany... O, czekajcie. O, piękny drewniany kilof. I kopiemy się teraz w poszukiwaniu kamienia. Jest kamień, okej, kopiemy. A swoją drogą możecie napisać w komentarzu, jaki, jakie, ten, jaki styl odcinka wam się bardziej podoba. Czy bardziej pocięty, że tak powiem, odcinek, czy taki jak ciągle gadam. Bo na waktar Gaming zrobiłem taki pocięty, a w tym odcinku będę więcej z wami gadał. I możecie napisać, jaki wam się styl montażu bardziej podoba. Czy jak mówię, jest na przykład przerwa, gadam coś przerwa, czy jak coś mówię, na przykład jak teraz kopię ten stone. Możecie napisać w komentarzu. Ja wszystkie komentarze będę czytał, więc możecie z chęcią napisać. Dobra, wykopałem dwadzieścia osiem kobla. Teraz możemy już wychodzić stąd i raczej opuszczać powoli tą wyspę, bo nie jest potrzebna. E, ale dobra, to co, stworzymy sobie chyba tradycyjnie kilofek. Stworzymy, so, co ja zrobiłem? Stworzymy sobie jeszcze na pewno piec i zaraz przetopimy jeszcze te mięso kurczaka. I zrobimy sobie siekierkę i jak się bawić, to bawić. Zrobimy sobie jeszcze um, łopaty. Tak, łopaty. Czyli tradycyjnie jeden, dwa, trzy, cztery. Tego możemy wywalić sobie, ale pięć i sześć. Dobra. I myślę, że jesteśmy gotowi. Zabrałem ten craft. A, jeszcze łódki nie zrobiłem. To poczekajcie. Za... A nie, starczy mi. Da... Pa, idealnie mi starczy na łódkę. Co jest? Starczy mi idealnie na łódkę, super. I jakby to było wymierzone. A to nie było wymierzone kompletnie. A naprawdę nie było wymierzone. Sorki, że tak na pewno znowu mnie słyszycie. Dobra, tu mamy jakiś pomost, więc... Cyk, cyk. Dobra. Płyniemy! Odezwę się do was, jak znajdę. Jak będę płynął prosto. O! Mam coś. A czy to nie jest ta stara wyspa nasza? Tak, to jest ta wyspa. To ja się cofam. Dobra, nie fajnie w sumie trochę, ale dobra. Trudno. O, co to jest? Jakieś ruiny. O, delfin. Czy tu jest skrzynka gdzieś? Ma efekt delfina. Dzięki, delfin. O, jest skrzynka. Jakbym statek znalazł, było fajnie. Okej, bierę wszystko, bierę wszystko. No potrzebnie zrobiłem siekierkę, bo tu jest. Wszystko się może przydać. Skrzynkę też, dobra, skrzynkę też wezmę. Nie umrzemy raczej, bo to jest peaceful, jak już mówiłem. Chociaż kurde, nie, no nie umrzemy, na spokojnie. Sobie załatwimy od razu gravel. Dobra, płyniemy! Okej, wypłynąłem. Robi się noc, ale mówię, mamy peaceful, nic nam się nie powinno stać. Co my tu w ogóle mamy? Na pewno mamy węgiel. A, mieliśmy te mięso przetopić właśnie. Dobra, mamy węgiel. Fishing Rod Zambreaking trzy. Dobra, dobra.
Fajnie, fajnie. Płyniemy dalej. A, i przepraszam, jakby szumiło też, ale yy, mam mikrofon. Wow, jak śląc swoją drogą. Mam, przy... mam mikrofon bardzo blisko tego wentylatora od komputera. Więc przepraszam. Ale to nie, to taka mała wysepka, to opływamy ją. Nara! Płynę już trochę czasu, nawet się wygodnie rozsiadłem. A tutaj nic nie ma, ciągle biom ocean, słuchajcie, ciągle biom ocean. M- możemy nawet włączyć sobie czas i zobaczyć, ile minut nam zajmie dopłynięcie do lądu. Teraz macie w lewym górnym rogu czas i zobaczymy, ile minut nam zajmie dopłynięcie do jakiegoś, do jakiegoś lądu. O, jakaś struktura po prawej, ale chyba omijamy ją. A ten timer ma jak coś trzydzieści dwie minuty, więc <laughs> jakbyśmy przez dwie, trzydzieści dwie minuty nie, nie znaleźli lądu, to by było śmiesznie, ale nie, bo ja zakończę wtedy odcinek. Kolejna struktura po prawo. Tak swoją drogą. O, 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 dobra. Coś jest, ale to jest taka pojedyncza górka? Pojedyncze górki, ja... Chociaż nie. Dobra, nie, jest tu coś. To jest wyspa kolejna, ale... Zawsze jakiś ląd, nie, dobra. E, stop. Minutę nam to zajęło, dobra. Wow, jakiś lag jest dziki. Dobra, to stop to możemy już wyłączyć, dobra. Wow, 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 jak przez ten timer coś zlagowało wszystko. Cały system zlagował, ale okej, dobra. Dobra, już jest git. O, lawę mamy, dobra. E, to jest na pewno biom ocean, podejrzewam. O nie, mountain z góry, dobra. To to jest biom góry. Mamy drzewo, to ja sobie od razu zetnę te świerkowe drzewo. Bo nie wiadomo, czy niedługo drzewa nie poznikają. Wow, coś, coś mam, jakieś lagi. Bo ja nie umiem się wysłowić. Jakieś lagi mam dziwne, nie wiem czemu. Przepraszam, ale macie lagi, ja też mam, uwierzcie mi. Nie tylko wy macie na nagraniu, ja też mam lagi, uwierzcie. Próbuję coś ciekawego znaleźć, ale nic tutaj nie ma, no. Dobra, pozbieramy sobie trochę śnieżek zawsze. Będzie fajnie, jak pozbieramy sobie śnieżki. O, jest jakaś polana, dobra. Nawet lawa pool. Ale póki co, myślę, na samym szczycie tej góry możemy zakończyć ten odcinek. Nie, nie jest on jakiś specjalnie długi ten odcinek. Yy, dobra, przerobimy sobie to na deski. Yy, ten, ziemię się, ten, dobra, podsadzę. Najwyższy szczyt, wow, mam mały render distance, ale trudno. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli wam się ten filmik podobał, dajcie łapkę w górę, wpiszcie subika tam na dole i na pewno nie zostawisz lajka tak szybko, dopóki ja nie skoczę z tej góry. Cześć! Jak coś, to żyje. Mam półtorej jeszcze serduszka. Dobra, to jest tak na serio. Cześć.